Dlaczego tak ważne jest przebaczenie? Szczęść Boże, witam serdecznie i zapraszam na kolejny wieczornik, nasze wieczorne spotkanie ze Słowem Bożym. Moi drodzy, historia, którą wczoraj zaczęliśmy omawiać, jest dramatyczna. Jedna z córek Jakuba, córka Jakuba, Dina, została zgwałcona, została w sposób bardzo zły potraktowana i teraz bracia chcą się odegrać, chcą się zemścić. Do czego doprowadzi ta zemsta, usłyszymy dzisiaj. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, proszę Cię, aby moje serce było wolne od zemsty, aby mimo doznanych krzywd, niesprawiedliwości, cierpień, moje serce nie szukało odwetu. Odwetu, który może obrócić się przeciwko mnie i może obrócić się jeszcze bardziej przeciwko moim bliskim. Niech łaska przebaczenia, niech łaska pokoju, niech łaska miłosierdzia, chociaż to nie są łatwe postawy, ale niech dzięki właśnie Twojej ingerencji, niech dzięki Twojemu działaniu te postawy towarzyszą mi, moim bliskim, tym, którzy różnych krzywd doznali i doznają. Oto się modlę przez wstawiennictwo Maryi, Matki Miłosierdzia. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A teraz zapraszam do wysłuchania kolejnego fragmentu z 34 rozdziału Księgi Rodzaju. Od wersetu 13. Synowie Jakuba odpowiedzieli Sychemowi i Hamorowi jego ojcu, ale podstępnie z nimi rozmawiali, dlatego że tamci zhańbili Dinę, ich siostrę. Rozmowę z nimi przeprowadzili Symeon i Lewi, bracia Diny, synowie Lei. Powiedzieli: nie możemy spełnić tej prośby, bo nie wolno nam dać naszej siostry człowiekowi, który nosi napletek. Byłoby to dla nas haniebne. Owszem, będziemy skłonni poddać się waszej myśli i nawet osiedlić się wśród was, Ale pod warunkiem, że staniecie się do nas podobni przez to, że każdy, kto jest u was płci męskiej, przyjmie obrzezanie. Wtedy damy wam nasze córki i my będziemy brać sobie za żony wasze córki. Osiedlimy się u was i staniemy się jednym plemieniem. Jeśli nas nie posłuchacie co do tego obrzezania, zabierzemy nasze córki i odejdziemy. Podobały się te słowa Hamorowi i Sychemowi, synowi Hamora. Nie zwlekał ów młody człowiek z wykonaniem tego żądania, bo bardzo czuł się przywiązany do córki Jakuba. A był on najbardziej z wszystkich szanowany w domu swojego ojca. Hamor i Sychem, jego syn, przyszli do bramy swojego miasta i do mężów tego swojego miasta i tak przemówili. Ci ludzie są do nas pokojowo nastawieni, niech zamieszkają w naszej krainie, niech swobodnie w niej się poruszają, oto kraj przed nimi szeroki. Będziemy ich córki brali sobie za żony, a nasze córki im będziemy dawać. Ci ludzie godzą się żyć z nami w przyjaźni i są skłonni osiedlić się wśród nas, tak by powstał jeden lud, ale pod warunkiem, że każdy, kto jest u nas płci męskiej, podda się obrzezaniu, tak jak i oni są obrzezani. Czyż wtedy ich stada i całe ich mienie, te ich czworonogi nie będą nasze? W tej jednej tylko rzeczy upodobnimy się do nich, a oni z nami zamieszkają. I usłuchali Hamora i Sychema, jego syna, wszyscy przychodzący do bramy swego miasta. Odcięli każdy, kto był płci męskiej, ze swego ciała napletek. Trzeciego dnia, gdy tamci najbardziej gorączkowali, obaj synowie Jakuba, Symeon i Lewi, bracia Diny, wzięli swe miecze, weszli bez żadnych przeszkód do miasta i wybili wszystkich, którzy tam byli mężczyznami. Zgładzili ostrze miecza zarówno Hamora, jak i Sychema, jego brata. Zabrali Dinę z domu Sychema i odeszli. Wtedy pozostali synowie Jakuba wyruszyli przeciw tym już zamordowanym i dokonali grabieży w tym mieście, w którym skalana została Dina ich siostra. Zabrali ich owce, ich krowy, ich osły, wszystko, co było w mieście i po polach. Uprowadzili całą ich służbę, wszystkie ich dobra ruchome i ich kobiety. Zabrali w tej grabieży wszystko, cokolwiek było w mieście i cokolwiek było po domach.
Moi drodzy, nadal rozpatrujemy tą bardzo niemoralną, gorszącą scenę, sytuację, to wydarzenie i zastanawiając się jeszcze nad tym, co było wcześniej, o czym rozmawialiśmy wczoraj, co doprowadziło do tego, że Dina została zgwałcona, że została zhańbiona ona, a przez to jej rodzina, to, moi drodzy, były także te różnice społeczne, mentalne, kulturowe i religijne, bo Izrael miał swoje zasady moralne, społeczne, małżeńskie, tamci mieli inne, swoje pogańskie. Ale moi drodzy, też właśnie to zagadnienie tej bardzo traumatycznej sytuacji należy rozpatrywać nie tylko w aspekcie moralnym, jako ten zły czyn niemoralny, jako dzisiaj powiemy to przestępstwo, ale także nie było zgody na te małżeństwa mieszane i właśnie Sychem przekroczył te zasady Izraelitów, synów Jakuba, ponieważ pamiętamy, co robił Abraham, kiedy szukał żony dla swojego syna Izaaka. Nie chciał stąd, tylko chciał zachować tę tożsamość społeczną, narodowościową, religijną. Powiedział słudze, żeby poszedł do jego rodzinnego kraju. Tak samo, kiedy mamy synów Izaaka, Ezaw starszy Jakub. Rebeka, żona Jakuba, denerwowała się na to, że Ezaw brał kobiety za żony właśnie Kananejki, a Jakub poszedł do Labana i wziął Rachelę, Leę. To miał inny charakter. I tutaj także ta tożsamość, ta czystość etniczna, odnosząc się do tamtej kultury, została naruszona. I to mocno ugodziło w zasady synów Jakuba, synów Izraela. I moi drodzy, patrzymy właśnie zło, przekroczenie pewnych zasad, zło moralne, do czego prowadzi? Do tego, że grzech rodzi grzech. Jest zawsze taka sama dynamika, grzech prowadzi do kolejnego grzechu. Czyli widzimy tutaj kłamstwo, ponieważ oni, Symeon i Lewi, okłamują Sychema i jego ojca. Dalej, moi drodzy, mamy ten właśnie podstęp dotyczący tej jedności religijnej, czyli znak obrzezania. Znak też, który łączy się potem z wyznawcami judaizmu.
I do czego oni prowadzą? Oni prowadzą do podstępu, który ma za zadanie osłabić ich fizycznie, ponieważ kiedy oni się okaleczyli, tak to trzeba określić, no to nie byli dyspozycyjni do funkcjonowania, tym bardziej do walczenia, do walki. Byli słabsi fizycznie. I oni to wykorzystują i mordują wszystkich. I to, co złego robią ci synowie, to że oni nie tylko, że zamordowali, to też jest złe zabójstwo. To jest zupełnie inny wymiar kary za to, co dokonali, że nie tylko mordują Sychema i jego ojca Hamora, ale także wszystkich mężczyzn. Dalej grabią całe miasto. Grabią całe miasto. Zabrali w tej grabieży wszystko, cokolwiek było w mieście i cokolwiek było po domach. Zatem uprowadzili całą ich służbę, wszystkie ich dobra ruchome i kobiety. Zatem oni idą jeszcze dalej, jeszcze dalej, czyli ta zemsta, ta nienawiść nabiera coraz większego rozmachu. I moi drodzy, żeby zło nie narastało, żeby grzech nie prowadził do kolejnego grzechu, trzeba postawić tamę. A tą tamą jest przebaczenie, tą tamą jest miłosierdzie, oczywiście sprawiedliwość, ale sprawiedliwość nie na zasadzie odwetu, ale słusznych zasad, przykazań. I my oczywiście możemy się oburzać tym, co się wtedy wydarzyło. Jako dygresję pewną dodam, że takie same sceny, jak mamy opisaną w tym 34 rozdziale, dzieją się i teraz w XXI wieku. Mam kolegę księdza, który jest misjonarzem w Papui Nowej Gwinei. Takie samo sądy, odwety, gwałty, mordowania się pomiędzy wioskami, pomiędzy plemionami są na porządku dziennym. Niestety, uwaga, XXI wiek i mamy coś takiego. Dlatego to prawo Boże musi jeszcze bardziej przenikać nasze serca i serca całych społeczeństw. I moi drodzy, właśnie też jest internet po to, żeby to Słowo Boże, Ewangelię Boże, przykazania rozsyłać innym na cały świat, bo też mamy możliwości, żeby to Słowo Boże było tłumaczone nawet przez te programy, które gdzieś tam się w internecie pojawiają, że ktoś sobie włącza i na jego język jest to tłumaczone. I wykorzystujmy też internet do tego, żeby ten świat przemieniać na lepsze. I niech Twoją odpowiedzią na to dzisiejsze słowo będzie komentarz: Maryjo, Matko Miłosierdzia, módl się za nami.
A jeżeli masz intencję, którą chcesz złożyć przy sercu świętego Józefa Śpiącego, możesz to uczynić teraz. O święty Józefie, jesteś człowiekiem wielce ukochanym przez Najwyższego. Anioł Pański ukazał Ci się we śnie, aby Cię ostrzec i poprowadzić, gdy troszczyłeś się o świętą rodzinę. Byłeś cichym i silnym, lojalnym i odważnym obrońcą. Drogi święty Józefie, spoczywając w Panu, ufny w Jego absolutną moc i dobroć, spójrz na mnie. Weź moją prośbę do swojego serca, śnij o niej i przedstaw ją Synowi Bożemu. Pomóż mi, dobry święty Józefie, usłyszeć głos Boga, powstać i działać z miłością. Z radością chwalę i dziękuję Bogu. Święty Józefie, módl się za nami. Amen. Moi drodzy, bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie, za dzisiejszy wieczornik i oczywiście zapraszam jutro. Zachęcam, żeby udostępnić. Niech to słowo przemienia świat. Na dobrą i spokojną noc. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Szczęść Boże i do zobaczenia.